Została wezwana do jednej ze starych kamienic, w której doszło do groźnego wypadku. Starsza kobieta spadła ze schodów. Dziwne były okoliczności zdarzenia. Podobno doszło do niego z udziałem jakiegoś pijanego mężczyzny. Dla dowodzącego zespołem pogotowia doktora Andrzeja Machalicy liczy się jednak w tej chwili tylko zdrowie rannej kobiety. Obecność intruza ma znaczenie o tyle, o ile może utrudnić pomoc.
Ten pan jest pijany, leżał na schodach i była światło kobieta. Proszę, tu jest filial, tu są schody. Tu jest kontakt, proszę państwa. Tam, ten pan leżał tak wzdłuż, nie mogła światła zaświecić, poślizgnęła się, poszła i wywaliło się wszystko i leży zaraz kobieta w domu, potłuczona cała.
A gdzie ona jest? A co to jest to? A, a, a ten pan to do czego nam jest potrzebny?
Proszę?
Do czego nam ten pan jest potrzebny?
No poślizgła się na nim, przewróciła się, leżał na schodach ten pan pijany.
A gdzie ona jest?
Tu jest dom.
No dobrze, spokojnie.
Starsza kobieta jest ogólnie szanowaną dozorczynią budynku. Opiekuje się nie tylko kamienicą, ale też chorym mężem przykutym do łóżka od wielu miesięcy. Jej syn, który wezwał pomoc, mieszka również w tej kamienicy.
Prowadzali do piwnicy yy, kubły i tego i ten.
Chciałam tam wynieść coś, lakier stary, nie.
Dobra, szynę poproszę.
I chciałam wziąć i wynieść ten lakier stary, żeby...
Dobra.
I chciałam światło najpierw zaświecić. Nie mogłam zaświecić, bo już spał na schodach.
No.
Ja trzasłam na niego tak się.
Znaczy... Dobrze, proszę mi powiedzieć, co panią boli oprócz ręki?
No ręka boli, tutaj jeszcze bym mogła wytrzymać tutaj.
Straciła pani przytomność?
No nie straciłam, tylko wyprałam tak na drzwi żelazne trasłam. Z góry na dół leciałam.
Dobrze.
Z góry, nie, ty się nie odzywaj!
Dobrze,
Nie, panu nie pokazuję.
Nie odzywaj się, nie gadaj!
Dobra.
Z góry na dół, z góry na dół leciałam. Spokój!
Czekam na szynę.
Ten pan jest pijany, leżał na schodach wzdłuż, proszę państwa.
Ale daj
No to, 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 do tego, do
I, i
spokój!
tego sobie wezwijcie policję.
ta pani się przewróciła o mnie i tak mówię, jak było.
Do, wezwijcie sobie do tego policję.
No.
Tu, tu, tu pukłam, po
Tu nic nie boli. Proszę panią, czy tu gdzie ja przyciskam, to boli?
Tu nie, tu nie, tylko ręka najbardziej mnie boli.
Dobrze. Tu boli?
Tu nie.
Dobrze. Czy tu boli?
Tu, tu nawet nie, tylko ręką trzasłam.
Dobrze. Dobrze. To boli?
Nie, tylko ręka.
Dobrze. To boli?
Ręka najbardziej i tu tylko strzeliłam głową.
Wiem, ja już to wiem. Pytam teraz o następne rzeczy. Czy to boli?
Nogi to nie boli, bo ja mam...
Dobrze. No jedziemy do szpitala, proszę panią.
Może nie trzeba.
Trzeba, bo jest ręka złamana.
Jezus, po co ja sem poszłam do tej piwnicy?
To i tak całe szczęście, że pani...
Ty, drabinę schowaj tam, żeby tej drabiny ktoś nie ściągnął z ganku ten pijok.
Słuchajcie, poczekajcie. Źle jest.
Daj tu spokój.
Źle jest. Ma być zgięta całkowicie.
O Jezus Maria.
No teraz jest dobrze. Ta obrączka zejdzie bez problemu, zaczekajcie.
Kiedy ja jestem po czterdziestu sześciu wylatach trzy lata. A ja bym na tym krzesła nogą tak wylał, bym dała dostała od razu po jeden po czterdziestu sześciu latach wylała jestem.
Potraficie tak zdjąć? Bo ja nie.
Wiecie co to usta?
W życiu by tutaj nie, nie przeżyli.
Najpierw obrączkę.
No, to jest bardzo porządna osoba, to niesłychanie. To ona się szacunkiem cieszy wśród mieszkańców, bo ona jest...
dziewięć dziewięć siedem?
Wszyscy jej klucze zostawiają od mieszkań, jak jadą na wakacje, wie pan.
siedem.
No ale jest renta niska, pieniędzy nie, do, nie, do, nie ma, warunki ma bardzo przykre mieszkaniowe, jak pan widzi.
Policja?
No i to jest problem.
Tu się zdarzył wypadek, leżał pijany facet na schodach i moja matka potknęła się, poleciała na, na szyję, przyjechał pogotowie. Czy państwo mogliby tu przyjechać? Stłuczona i potłuczona. Leżał tutaj pijany facet, niemeldowany w ogóle, proszę państwa, w kamienicy, na schodach, ciemno, bo nie mogła zaświecić światła, bo on mi przeszkodził, leżał na schodach do piwnicy. Potłukła się ta pogotowie tu jest, proszę państwa. Czy mogli państwo przyjechać tutaj? Poleciała na szyb, na szyję, głowa potłuczona, ręka potłuczona jest. Na tym pijanym człowieku, który było ciemno, bo leżał, bo nie mogła światła, proszę państwa. Tak, no ale, ale ten pan tu jest niemeldowany, mieszka tutaj, leżał na schodach. Przyjadę zaraz. Tak, proszę pana. To nie jest pana kamienica. To pan tutaj robi numery takie.
Ja poczekam. Ale ja zapłacę za pogotowie.
Proszę pana, proszę sobie usiąść na razie.
I za pogotowie zapłacę.
Proszę pana, proszę sobie usiąść na razie tutaj spokojnie.
Syn rannej kobiety chce, żeby policja ukarała pijanego mężczyznę, do którego dociera chyba tylko to, że stał się mimowolnym powodem całego zamieszania.
Nie wiem, czy ja dziś przyjadę, czy nie przyjadę.
Tu jest już dowód.
Ja do mnie dzisiaj przyjadę.
Jest dowód, proszę pani, tak?
Już jest. Spokojnie, spokojnie. Dobrze, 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 ja zamknę, ja zamknę, ja zamknę.
A gdzie to to pojadę teraz? A nie zimno mi nawet jest.
To nie przeszkadza.
Ciemno.
Tylko jakiś sweterek sobie przyrzucić, o.
A,
Dobrze, dobrze, powoli, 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 powoli. Powolutku. Ten nałożymy tak tylko.
to To jest nieidealnie ubrane zimno mi jest.
Powolutku.
Powoli, powoli, proszę uważać.
A co z tym pijakiem jest? Wszystko kram narobił kramu, bo chciał zbiornik zrobić, to kramu narobił.
Nic się, nic się nie martwi, proszę panią, będzie wszystko dobrze.
Uwaga, uwaga.
No bo urwał się zbiornik chyba.
Jak dobrze pójdzie, to pani jeszcze wróci jutro do domu. Nic się nie martwi.
Nie, jutro dzisiaj chyba muszę, nie?
Dzisiaj to pani nie wróci.
Nie wrócę dzisiaj?
Proszę zostawić to my.
Nie, dzisiaj nie, bo dzisiaj nie, bo się jest późno.
Ale młodek,
Podadzą klucze.
Zaraz będą klucze.
Tadek,
Podadzą klucze.
No, powoli, powoli sobie.
No dobrze, że pani se kręgosłupa nie uszkodziła, jak nic.
Tadek, Tadek, gdzie on jest na ulicy?
Na ulicy zaraz podadzą.
Pan, pan wąsem?
Czekaj, pan mi
Mimo bólu starsza kobieta pamięta o obowiązkach. Teraz będzie je musiał na jakiś czas przejąć jej syn. On będzie opiekował się klatką schodową, podwórkiem, zamykał bramę na noc i zajmował się chorym ojcem.
Może na stoliku sobie kuchni.
Wiem, bo mi żona nawet komentowała.
Przełóż.
No, no, idziemy, idziemy, idziemy.
Uciekł ja, gdzie on jest?
A nie, siedzi tam, no.
Tam gdzie ostatnio, dobra? Kłaniam się.
Proszę usiąść. Co to znaczy? Co pan wyprawia? Ja tu zgłosiłem trzy trzy siedem, bo tu był facet pijany, miał ktoś przyjechać i go zabrać, on jest agresywny, chce uciekać, w ogóle kobieta doznała złamania ręki, potłuczenia głowy. Tak, ale nie da rady tam dojść, bo on leżał na całych schodach, no, a on jest jeszcze agresywny i tego nie wiadomo, co z nim robić dalej. No i czekamy na niego tu już pół godziny, no. Dobrze, dziękuję. A proszę sobie usiąść tu na tyłku, rozumie pan? Proszę usiąść tu. Siadaj!
Kurwa, gdzie to policja?
A jak policja przyjedzie, będą się pytać, no to co?
Dzisiaj jest.
Złamana prawa ręka.
W szpitalu kolejowym.
Kolejowy szpital.
Ty daj klucze, a ty masz zamknąć jutro ty dzisiaj.
Dobrze.
Złamaną rękę kobieta przez sześć tygodni będzie mieć w gipsie. W tym wieku ze względu na osteoporozę złamane kości zrastają się dłużej. Potem czekają wielotygodniowa rehabilitacja. Tymczasem pod kamienicą trwa oczekiwanie na radiowóz policyjny.
Nie. Proszę sobie usiąść. Panie sobie wejdą do, do tego, bo jak... Do bitki się rzuca, nie możemy go utrzymać, do bitki się rzuca. Pan do, do mnie i tutaj do ludzi. Kobieta pojechała do szpital kolej, kolejowy do szpitala, rękę złamała przez niego, tam leżał na tych. Rzuca się do bitki, agresywny jest.
Dobrze, dobrze, że policja. Bardzo dziękuję.
Policja zawiezie teraz pijanego do izby wytrzeźwień. I to będzie jedyna kara, jaka go spotka. W świetle prawa nie spowodował on świadomie wypadku. Nie będzie też ukarany za włóczęgostwo, gdyż to zjawisko nie podlega w Polsce karze. Tymczasem dozorczynię i jej rodzinę czekają trudne dni.